Dzień dobry wszystkich serdecznie. Dzisiaj robię taką małą prezentację bazy. Miała być piramida, wyszło co innego, ale nasza baza na chwilę obecną na serwerze, na którym gramy, wygląda tak. Jest to prosta baza wybudowana z sześciu połówek, czyli z sześciu trójkątów i później rozbudowana e, całkowicie w koło. W ogóle jak zaczynaliśmy grać na tym serwerze, z tym drugim kolegą, którego poznałem ostatnio, czyli Noja, tutaj mieliśmy ciągle przewalone, bo tu cały czas było pełno baz. Na całej tej górze były bazy, tam u góry, tam z tamtej strony za tym wzgórzem, tutaj jakaś jeszcze jedna została. I ciągle żeśmy ginęli, co pewnie widzieliście na poprzednim filmiku. No ale co, wczoraj żeśmy trochę zrajdowali, pozbyliśmy się tutaj trzech baz, tu się jedna sypie, to była druga i tam było tutaj trzech takich gości, co nam przeszkadzało. Eee, tutaj było trzech takich gości, co nam przeszkadzało yy, ciągle w zbieraniu, w czymkolwiek się poruszać nawet. I wczoraj żeśmy ich wieczorem zrajdowali. A zeszło nam z półtora godziny. No nie nagrywałem tego, bo co chwilę nam brakowało saczeli. Musieliśmy tych cały czas zbierać, przepalać, coś tam. Ona w każdym bądź razie jest zrajdowana, nawet mogę wam pokazać. Trochę surowców wczoraj było w tej bazie, nazbieraliśmy trochę do swoich skrzyń. Jeszcze gdzieś powinny być moje drzwi wstawione. O, widzicie? Jeszcze, ale chyba już nic nie zostało z tej bazy. Jakieś tam śmieci, jedna skrzynka z kartami. Tak czy siak najważniejsze się pozbyliśmy wczoraj z sąsiadów. Także mamy tą górę jakby na wyłączność. Mój kolega niestety tak przychodzi wieczorem, gdzieś tak pewnie dziesiąta, jedenasta, ja o dwunastej gdzieś tak idę spać, już mi się tak bardzo chciało spać, już mi się nic nie chciało. Już miałem wychodzić z gry i on się pojawił wczoraj, no to mówię, dobra, to chodź coś tam zrajdujemy. No i żeśmy zrajdowali. Eee, także widzicie, opanowaliśmy całą górę, mamy całą miejscówkę dla siebie. A teraz wam pokażę jeszcze e, tą bazę, e, tą bazę, którą <clears throat> próbowałem wczoraj grodzić, ale w sumie nie wiem, czy będę to kończył. W sumie nikt nam tutaj już nie zagraża. Do bazy wchodzi się tak, widzicie tutaj, mamy pierwsze drzwi. Tutaj z jednej strony mamy motorek, stoi, to sobie nie wyjeżdżamy, tylko drzwi muszę podmienić. Sobie gdzieś wyjeżdżamy po prostu motorkiem. Tutaj to jest po prostu druga strona tego, co widzicie, czyli macie jakby pierwszą warstwę ścian. Tutaj macie już drugą warstwę ścian, widzicie? Czyli macie dwa razy metal. I tutaj macie trzeciego kora. Czyli baza ma trzy warstwy. Pierwsza, druga i tu jest trzecia. I tutaj macie tak samo, o, mam jakieś tam stoły, pierdoły mamy tutaj. Eee, zrobiłem coś takiego, że można wejść na górę. Jakby ktoś tu nas rajdował czy coś w tym stylu, to możemy po prostu się bronić przez okna. Nie bawiłem się w ambrażury, bo ambrażury mają mało H P, więc wymyśliłem sobie coś takiego. Zobaczcie. I tutaj przez to możemy sobie O, yy, przez to bronić. Na przykład jak coś jest blisko, coś dalej, to mamy widok za jego okna. Ewentualnie na dalekość to sobie cofamy się trochę i, i walimy po prostu, o widzicie. Czy na górce, czy, czy tutaj gdzieś na dole. Także według mnie to jest bardzo fajne rozwiązanie. Tu jest góra głównego kora. Tutaj mamy główne piece. Dwa piece mamy elektryczne. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tego kora sobie tutaj zamykamy. O. Tu jest pierwsza warstwa, druga, tu jest trzecia. No i do trzeciej, żeby się dostać, mamy tutaj czwartą jeszcze, czyli czwarta już jest z haku. Czyli mamy trzy razy metal i później haku. Eee, no i co? O, w sumie to trzeba sobie jeszcze ulepszyć. Eee, a nie będę w sumie, w sumie to nie mam młotka. Nie będę się motał teraz z młotkiem. Tutaj są rzeczy e, wczoraj z rajda, które wczoraj rajdowaliśmy wieczorem. Mamy tam jeszcze tam w skrzyniach. Na razie mamy taki śmietnik zrobiony, bo wszystko jest rozrzucone takie po całej bazie. Zobaczcie, tutaj jesteśmy w tym środkowym korze. Tu mamy dwa normalne piece, jakaś tam siarka, śmieci nawalone, tutaj mamy pełno, bo to z rajdów nam pozostawało. Trzeba to się poukładać. Jak widzicie, pełne skrzynki, kompo i tak dalej. I tutaj na górę sobie wchodzimy, mamy piecownię. O, ja sobie zawsze tak wchodzę. O. To jest środek tego kora. Tu mamy dwa piece, które chodzą non-stop. Po prostu co przynosimy, to sobie tutaj wrzucamy zazwyczaj jakąś siarkę czy coś. A tamtych dwóch pieców używamy do wyrabiania węgla, no nie? Także tak to wygląda. No stołu trójki jeszcze nie mamy, ale to może już, no wezmę sobie od razu, to może pozbieram trochę surowców, jak już wszedłem do gry. No i co? I tak wygląda nasza baza na chwilę obecną. Szybkie wyjście, szybko się wbiega, szybko się wychodzi. No i tak to mniej więcej wygląda. Jak będziecie chcieli filmik z tego, jak to wybudować, to mi napiszcie w komentarzach. To jak będzie więcej niż pięć komentarzy osób, które chcą zobaczyć, jak to wybudować, to po prostu wybuduję i wam pokażę. Stan utrzymania takiej bazy to nie jest duży. Zaraz wam pokażę jeszcze. Tu mamy takie zrzutówki zwykłe, to jakieś takie śmieci rzucamy po prostu. Stan utrzymania bazy to jest sześć i pół tysiąca metalu, tysiąc kamienia. To są tylko te na te obramówki, jeżeli od drzwi, i czternaście haku. Także według mnie to jest w sumie tyle co nic, tak naprawdę. A jest to serwer raz jeden, więc no troszkę trzeba się na tego nazbierać, no nie? No, także to by było na tyle. Prezentację bazy wam zrobiłem. Okolicę mamy fajną, malowniczą. Zobaczcie, widoki jest, widoki są fajne na całą okolicę. Z jednej strony mamy na taką, widzicie, przestrzeń, kulę. Tu mamy dwie ulice, można sobie zbierać komponenty. O, ile tam siarki jest, ja pierniczę. I z drugiej strony mamy też fajny widok na zatokę, na morze i zatokę na morze i na... <clears throat> O, przeładuję sobie.
Na zatokę, na morze. Można ze spadochronem sobie stąd skakać normalnie i zaraz wam pokażę. I na port, bo tutaj port jest niedaleko. Znaczy wioska rybacka, widzicie? O, tam jest wioska. To, czy tam jest port, tu jest wioska rybacka. Także mamy fajne widoki, akurat jest poranek. Co może przejdę, coś nazbieram. No, no i tak to wygląda na chwilę obecną. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Jak dzisiaj kumpel nie wpadnie albo wejdzie na chwilę, to może nagram jakiś rajd, a jak nie, no to sobie zacznę na jakimś drugim serwerze. Ale musicie przyznać, że baza wygląda fajnie. Szkoda, mogę na samym szczycie wybudować, tutaj fajnie wyglądała. Ale w sumie... Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądalność, dziękuję, że jesteście. Proszę was bardzo o łapki w górę, bo to pomaga mi w zasięgach. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć. No i mam nadzieję, że się cieszycie, że nagrywam w sumie dla was prawie codziennie odcinki. Dzięki temu możecie sobie do śniadanka coś puścić albo do obiadu. Dobra, ja uciekam, trzymajcie się, cześć.